Siemaneczko moi drodzy, jestem IGOXTEAM, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagramy w Inazuma Eleven Go Strikers dwa tysiące trzynaście. W ostatnim czasie dzieje się dużo, ale i też mało. Mianowicie na odcinku występuje mało odcinków, a raczej dużo streamów. A czemu to? Bo przygotowujemy się właśnie do następującego streama, który będzie odpowiedni w piątek, ale zaraz przejdziemy do rzeczy. Wiem, za szybko mówię, przepraszam, postaram się opanować. Dobrze, pierwsza sprawa jest taka, że sobie próbujemy zagrać meczyk. Zagramy sobie meczyk, bo to jest oczywiście moja drużyna ee, i zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. E, jeśli chodzi o piątek streaming, to będą to same mecze wybierane przez was. E, o co chodzi? Dałem wam ankietę pod tą premierą, macie w komentarzu, wejdziecie sobie na tą ankietę. osiemnaście drużyn, która będzie miała przewagę, które będzie miały y, przewagę te drużyny, przejdą do fazy, w której będziemy grać nimi, albo przeciwko nim. Później będę robił ankietę, jak gramy sobie daną drużyną. E, Mamy dwie drużyny, tak? No i będzie ankieta przeciwko której, a którą mam grać. W sensie po prostu będzie jedna ankieta, na które, przeciwko której mam grać, więc zagram tą pierwszą. I o co chodzi? Będziemy sobie robić tak eliminację. Na początku będzie osiemnaście drużyn, później będzie dziewięć, no i później będziemy musieli to rozwinąć sytuację. Najwyżej się doda dodatkową drużynę, zobaczymy. A może będzie po dwadzieścia, zobaczymy. E, na razie możecie sobie głosować. Zobaczymy, jak to wyjdzie w temacie i teraz robimy kolejną sprawkę. Moi drodzy, gramy sobie meczyk właśnie, zagrajmy sobie przeciwko Królewskim. Ostatnio miałem dużo pytań na temat tego, jak włączyć y, mecz, chociaż może nie tak dużo pytań, ale dużo osób jeszcze nie ogarnia, jak włączyć mecz. Dobrze, tak jesteśmy w tym ekranie ładowania, który mamy tą edycję drużyn, mamy bardzo ważną sprawę. Mianowicie, moi drodzy, jeśli chodzi o to, to będziemy wykorzystywali tu dwa klawisze. Przepraszam za to, że musiałem na chwilę odejść, ale już jestem bliżej. Mamy do wykorzystania dwa klawisze. Gdy naciśniemy Ctrl, nasze funkcje wyświetlają się nam dodatkowo, czyli na przykład zmiana drużyny, zmiana drużyny, zmiana y, y, członków drużyny, tak? Wyświetla nam się oczywiście jeszcze zmiana y, fo, y, kapitana i wicekapitana, zmienia się nam y, formacja drużyny, y, nasze możliwości dodatkowe, czyli kto będzie wykonywał rzuty i tak dalej. Jak chcemy sobie dalej przejść, naciskamy po prostu E, później naciskamy lewy przycisk myszy i dzięki temu jesteśmy w stanie sobie przejść na spokojnie, moi drodzy. Gdybyście mieli z tym problem, no to wiecie. Przypominam również o jeszcze jednej sprawie, mianowicie pod nowym odcinkiem, a raczej nowym streamem, jak już na tym odcinku możecie zobaczyć, zmieniłem cel donate'ów. Cel donate'ów będzie przekazany i wyłącznie tylko na Inazuma Eleven Ares, może na coś innego, zobaczymy jeszcze w planach, co będzie. Aktualnie, jeśli chciałby ktoś dać donate'a, to proszę poczekać najlepiej do yy, <clears throat> piątku dziewiętnastej, wybaczcie za mój głos, <coughs> przepraszam. Yy, do piątku dziewiętnastej, wtedy będzie taka jakby wojna donate'ów. Nie to, że będzie Igrzyska Śmierci, do których przygotowuję się specjalnie, to jest mianowicie, wiem, znowu przepraszam, że tak szybko mówię.
Postaram się wolniej. O, to jest moja drużyna y, z Mixi Transem, którą przygotowuję do y, gry, żeby mieć pełną możliwości atakowania Mixi Transów i tak dalej. Obiecałem wam Chronostorma zrobić, y, bo tam jest w ankiecie Chronostorm i po- obiecałem wam zrobić meczyk przeciwko... E, ojejku, ty gnoju. E, obiecałem wam zrobić meczyk e, Chronostorm kontra Legend Japan i odwrotnie. I zobaczymy, czy wyjdzie to. Może wyjdzie, może nie, zobaczymy to w praniu. No, mamy właśnie przygotowaną drużynę nas do walki w piątek. Poczekajcie sobie, zredukujemy sobie. Dobra. Zaraz sobie zrobimy to po prostu inaczej. Dobra, nie tak. Dobra. Teraz lecimy sobie z kolejnym tematem, mianowicie, moi drodzy, sytuacja występująca następowała tak. Aktualnie streamy się pojawiają, a nie filmiki, ze względów takich, iż po prostu muszę przygotować się do następujących serii, więc musicie mi za to wybaczyć. Mam nadzieję, że z tym nie będzie problemów. Jeśli chodzi o piątek, to będzie, jeśli wszystko pójdzie dobrze i dobijemy sobie tysiąc subskrypcji, to zrobię konkurs, w którym jak już ogarnę, jak będzie można grać online, bo od tysiąca subskrypcji zaczynamy gry z, z Inazuma Eleven Go Strikers dwa tysiące trzynaście na online, to wtedy będziemy sobie przepięknie walczyli i ten, kto kogo wylosuje z listy, tak, bo będzie taka mała lista, albo większa lista, zależy od was, kto będzie mnie oglądał i kto będzie chciał y, uczestniczyć w tym, no to y, po prostu y, osoba, która wygra, będzie miała zaszczyt na początku zagrać sobie ze mną pierwszy meczek, wystąpić na odcinku, jeśli będzie chciała taka osoba, plus e, jeszcze dodatkowo, poza tym będzie można zdobyć gierkę. Dobra. Moi drodzy, sobie boostujemy naszych wszystkich zawodników, bo wiecie, oni tutaj są O P, to są królewscy, no, no rozumiemy się. <laughs> W ogóle ostatnio chyba grałem królewskimi. O, dziękuję. O, mamy Tayo, świetnie. Ja ubóstwiam Tayo, moi drodzy. Tayo jest jednym z moich... A, no. Zabiłeś mi Tayo, ty śmieciu. Przepraszam. Tak nie powinienem się odzywać, ale on mnie zdenerwował. O, naciera, naciera, niedobrze, moi... O, ty ś... O, ty gnoju. Ej, gdzie żeś mi to pod... Tayo! O, ja pitole. Ja chcę, wiecie co, wymaksować sobie Tayo po prostu. Dobra. E, chodzi o to, że przygotowuję moją drużynę na właśnie Chronostorma. No i próbuję im zrobić tak, żeby mieli maksymalne statystyki i mieli wszyscy mixy transa. I to są aktualne nasze efekty e, tej pracy, której wykonuję w tej chwili. No, jak widzicie, jest dobrze. Nie jest źle, jest bardzo dobrze. Na razie mamy dość dużo mixy transów. Może nie jest to cała drużyna, ale jednak jest to większa część drużyny. E, więc jest ten mały plus. Dodatkowo sprawa jest taka, że wszyscy napastnicy mają mixy transa tak naprawdę, więc... No dobra, to jest jako pomocnik może bardziej uznać, ale wszyscy tak naprawdę napastnicy mają mixy transa i jesteśmy w stanie wykonać pełne ataki z pełną mocą, więc rozumiecie, o co mi chodzi. To jest taki boost, yo bro, how you doing now? Propos komentarzy, ostatnio... <clears throat> Były pytanie, jak zapisywać tą grę, moi drodzy. Jeśli e, macie Dolphina, naciśniecie sobie prawy przycisk na grę Inazuma Eleven Go Strikers dwa tysiące trzynaście, to będziecie mogli otworzyć folder zapisów. Jeśli naciśniecie to i nie będziecie tam mieli nic, to oznacza, że gra mogła być źle dodana do Dolphina. E, i po prostu trzeba ją w inny sposób dodać. Pewnie nie rozumiecie, o co mi chodzi, ale no zrozumiecie. O, patrzcie. <laughs> Haha, big. O, pięknie, Fej. Dobrze, dobrze, nacieramy Fej. Albo dobra, nie nacieramy fejka, mamy Tsurugiego. No, Tsurugi. Ej! Kurde! Cu! Aaaa, ukradli mi złodzieje piłkę, niedobrzy ludzie! <laughs> Dobra, moi drodzy, przejdziemy dalej do sekcji y, komentarskiej. Mianowicie jest sytuacja, ostatnie się dzieją różnorodne tutaj, e, jeśli chodzi o pytania, bo pytacie mnie o to, w sensie jeden użytkownik mnie spytał o to, czy zrobię e, odcinek z modów, może jak się uda, to zobaczymy, może będą jakieś mody. Inny użytkownik mnie pytał, czy są tłumaczenia nadal do tej gry, e, jakieś większe niż te, które aktualnie korzystam. Moi drodzy, jest jeszcze druga wersja tego tłumaczenia, z której korzystam, ale niestety jest ona niestabilna, plus dodatkowo, jeśli chodzi o to, to prawdopodobnie nie ma innych tłumaczeń. A jeśli chciałby ktoś zobaczyć tłumaczenia, to by musiał sam zaczynać tłumaczyć to na Dolphinie. To nie jest dość skomplikowane, tylko problem w tym, czy ktoś jest w stanie to przetłumaczyć z japońskiego na polski, by mógł nawet, moi drodzy, na polski. Nie angielski, polski. To jest super sprawa. Ale jakby to brzmiało? Błyskawiczny strzał to słabo by brzmiało w sumie. trzy do zera, no sytuacja idzie jak po maśle. Dobra, zawadzasz, to jest Yamada, moi drodzy. Scuba Driver! Uaa, Zanark, moja najpotężniejsza jednostka. Nie no, on jest szansownym człowiekiem. Ja go szanuję bardzo, moi drodzy. Strzelamy sobie, moi drodzy, stąd, bo wiecie, sytuacja jest tego typu, że oni mają boosta. Dobra, moi... O, jeśli chcie, chcecie bardzo, mocno, jeśli będziecie chcieli i napiszecie w komentarzach, że chcecie, to mogę wam dodać do tych zakładek, z których aktualnie korzystam w O B S-ie, to żebyście widzieli, z jakich klawiszy korzystam na klawiaturze. Będą się podświetlać te klawisze podczas wykorzystywania w meczu i innych grach e, oraz podczas w ogóle jakiejkolwiek akcji będą pokazywać się cała klawiatura i będzie się podświetlać. W sumie nawet nie cała klawiatura, co tyle cała klawiatura, tylko tyle, em, co będzie się podświetlać klawisz, który aktualnie klikam. Myszki co prawda nie będziecie widzieć, ale na pewno będziecie widzieli to, co trzeba na klawiaturze, bo na pewno jest problem z tutaj, yy, jeśli chodzi o... Ojejku. O nie, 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 nie. Tajo!
Moi drodzy, czy Tayo Apollo da radę sobie przejść? Moi drodzy, przechodzi. Niesamowite, przeszedł zawodników, jaka szybkość. To jest Tayo, on ma Apollo, Bóg Słońca, dajesz. Apo- Apollo. Sunshine, Sunshine Force. Siła słońca, albo potęga słońca, jakby ktoś wolał to tłumaczyć. Uuu, widzicie, Tayo już jest zmęczony, niedobrze. Ale to jest moje aktualne przygotowanie do was. Jeśli chodzi o moją własną drużynę, mogą być pytania, jak to będzie wyglądało. Sobie po prostu wezmę moją główną drużynę, gdzie nie będą wykorzystywane awatary w ogóle i postaram się wtedy wygrywać. Wy będziecie głosować, którą drużyną w końcu gram, yy, więc tak naprawdę będzie niesamowite emocje tutaj. Niesamowite emocje. O ty! Jaki rzut! Jaki, jaki złodziej! No nie, Killa Slajda, złodzieju, ukradłeś Bobiemu tą technikę. Jaki złodziej! Tayo nie ma energii, niedobrze. Nie widzę tego, wiecie co? Nie wiem czemu, ale nie widzę tego. Średnio to widzę, powiem wam, ale on to strzeli. On to strzeli, tak jest, moi drodzy, Nishishiki Senpai przed państwem atakuje! Najcenniejszy miecz! Tak jest, lecisz do bramki! Hell yeah, boy! Dobra, przepraszam was za ten odgłos. Próbowanie klaśnięcia. Hmm. Tylko na tyle cię stać, King? Widzicie? To jest potęga aktualnie. W sensie to jest w ogóle potęga drużyna, ale ona będzie jeszcze potężniejsza. Ja wam dam takie boosty, że o, o, lecimy! Zanark. No, z, moi drodzy, nadal główny zawodnik naszego meczu nie użył Mixitrasa, a mamy pięć do zera. To oznacza, że po pierwsze mamy dobrą drużynę, a po drugie i bramkarz jest na serio słaby, bo Tayo nie ma maksymalnego poziomu. Ale jak widzicie, wszystkich statystyki rosną dobrze. Szczególnie tutaj Goldie jest słaba, niestety. No sor to u niego, tego najdłużej będę expił. Bo pro, mamy tutaj tego do zrobienia, tego, tego i tego zawodnika lub zawodniczkę. Dobra. No lecimy z tematem, nie ma sensu przytrzymywać dłużej. Nishishiki Senpai będzie tam, gdzie chce. No i nacierać będziemy, no co poradzę wam. Królewscy atakują! Trzeba ich pokonać! Aaaa! Pyk! Moi drodzy, przed państwem Kuga Pingwin Ichigo! Królewski Pingwin numer jeden. Wybaczcie za ten spamik, ale mam nadzieję, że... O! Myślisz, że strzelisz sobie mi? To jest Shinsuke, to on jest wybrańcem, który ma obronić tą bramkę. To on ma jedyne uzbrojenie w tej grze, więc nie ma szans. Dobrze. Ta technika mogłaby być lepsza. I przed państwem Shinu, który właśnie przeszedł w Mixitrans z Oda Nobunagą.
Czyli jednym z genialnych z- osób z Japonii, którzy doprowadzili do przemian naprawdę na terenie kraju. Zobaczymy, czy się nam uda w ogóle przejść. Dobra sprawa. O! Tak jest, moi drodzy, gdy mamy Mixitransa, nie tylko nasza siła strzału się wzrasta, nie tylko mamy pasek, który się nie kończy, gdy mamy y, wykorzystanie techniki driblingu i obrony, w sensie nie kończy się, y, wytłumaczę wam później, o co mi chodzi. I jeszcze mamy dodatkowo większą szybkość, wytrzymałość, zwrotność, wszystko nam się zwiększa. Wow! Co za kozak! Niemożliwe! Co z... Shindo, jesteś słaby. Tajo niewymaksowany to strzelił. Zaraz, dobra, koniec zabawy. Ej, koniec zabawy. Dobra, kończymy zabawkę. Zobaczymy, czy tym razem to obronisz, King. Dawaj! A, spróbuj tego! Twins Boosto! Podwójna prędkość, moi drodzy, a raczej podwójne przyspieszenie. Podwójne przyspieszenie to jest, moi drodzy, wykorzystujące pełną moc aktualna Shindo Takuto. On się chyba tak mówi, Shindo Takuto. Dziękuję za poprawki mi z video Aldena, bo ktoś mi napisał, że to jest Paulo, ale pytanie do was takie, czy wy oglądacie dubbing, bo jeśli oglądacie dubbing, no to nie wszystkie imiona są tam dobrze przetłumaczone, od razu was informuję. Bo takie rzeczy tam się odpitalają, jak ludzie tam nie sprawdzą, to, to jest porażka, jeśli chodzi o to. Dobra. Tsurugi przy piłce. Naciera. Atakuje. Co tym razem się wydarzy? Idziemy. Nacieramy, moi drodzy. Atakujemy. Czy ktoś sobie poradzi? Tak jest, moi drodzy. Devil Basto. Tera. I pięknie udaje się nam strzelić na bramkę. Czy King da radę sobie to obronić? Czy to jest idealny bramkarz, który sobie poradzi z takim słabym strzałem jak to? Nie. A ten strzał serio był słaby, bo mam o wiele potężniejsze. Na przykład to podwójna prędkość Shindo jest o wiele silniejsza, co ciekawe. Ale dziwne! On obronił podwójną prędkość, a tego nie obronił. Przepraszam, przyspieszenie podwójne. Dobra, kończymy zabawę. Zanark-san! Zjeżdżaj! Banjin Szlasta! Dobrze! Prawa strzałka w klawiaturze powoduje trzymanie jej, powoduje użycie Mixitransu, jakby ktoś pytał. Cały czas trzymamy i wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć... Dobra, Supa Zanark! Nacieramy, tak jest, moi drodzy, czy King da radę to obronić? Strzelamy! Wskrzeszę tę moc tu i teraz. Wielki i potężny ja! Supa! I to jest ostateczny strzał, który niszczy naszego zawodnika, moi drodzy, i mamy kolejną bramkę, niesamowite co się dzieje, miażdżymy przeciwnika naszą ilością technik, siły i wszystkim. Przeciwnik nie ma szans, osiem do zera, moi drodzy. To jest wynik oczywisty, że wygrana.
A to jest dopiero początek. Jeszcze lecimy dalej. Zanarksan. Zawadzasz. Ognisty śrubokręt, to tak tłumaczone było w niektórych rzeczach, więc nie zdziwcie się. Dobra, Zanarksan naciera. Nacieramy na bramkę, czy tym razem znowu mu się uda okiwać przeciwników? O nie, mamy Tajfun, wykorzystujący techniki blokujące, idzie, przebija się dalej. Czy poda piłkę do Tsurugiego, który jest naładowany i będziemy w stanie atakować? Czy to się uda? Czy będzie miał energię może jeszcze? Zobaczymy, czy Zanark będzie miał, nie ma energii, ale mam podanie do Nishishiki Senpai, Nishishiki, kurde. Źle podałeś, Zanark. Nic nie chcę mówić, ale on źle podał po prostu. O ty gnoju! O ty mały gnojku, jakim prawem to zrobiłeś? Strzał wściekłości. <laughs> Ale fajnie mówi Goldie, słuchajcie, ale spoko sprawa. Jakbyście kogoś nie znali z ankiety, to pytajcie się mnie, to w komentarzach to wam wytłumaczę na kolejnym odcinku, kto to jest. Tajo nie ma energii? Kurna. Niedobrze. Moi drodzy, Nishishiki Senpai ma energię, tak jest, moi drodzy, on naciera, on idzie na bramkę, czy on sobie poradzi, czy będzie odpowiednia moc, tak jest, nacieramy, jest to uzbrojenie Nishikiego Senpaia, który ma najcenniejszy miecz, co oznacza, że jesteśmy w stanie strzelić bramkę z łatwością, skoro tam to wlazło. Nieważne, że to jest z boku, nie interesuje mnie to, strzelaj z całej siły. No i oczywiście F P S-y tu spadają, bo do trzydziestu ustawiałem, zapomniałem nam cały czas zmienić prze-, streamy, przepraszam was. No i mamy tak, jest dziewięć do zera. Czy w tym meczu uda nam się zdobyć li-, liczbę dwucyfrową? Piszcie w komentarzu, czy się uda, czy nie. Pamiętajcie, nie przewijajcie, tylko napiszcie. No, pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, jeśli wbijemy ten, y, dwucyfrową liczbę. Aaaa. Myślisz, że jesteś cwany? Kuga Pingwin, Ichigo! Koten Pingwin. Sorka za spamming, ale ramming też będzie niezły. O! Strzał gniewu, niemożliwe, proszę państwa, przed państwem pierwszy combo shot, który jest dobija. Jesteśmy w stanie zablokować. Czy nam się to uda? Czy Shinsuke sobie poradzi z tym kombosem? Połączył trzecią technikę z pierwszą. A wiecie co, to jest głupie, bo tutaj system tak działa, że jeśli dobijecie tą pierwszą techniką, no trzecia, użyjecie trzeciej techniki, poziomu trzeciego, yy, i będziecie, i dobijecie ją pierwszopoziomową techniką, to wasza e, energia strzału nie wzmocni się ani trochę, tylko się osłabi. Kurde, nacierają, moi drodzy, nie podoba mi się to. O ja. Shinsuke, proszę cię, obroń to, obroń to, błagam cię.
On to obroni, moi drodzy! On to obroni! To jest wszystkie, tak jest, moi drodzy, to jest duch walki! To jest pełna moc moich zawodników! Nie no, żartuję, jeszcze nie pełna. <laughs> To jest pełna będzie niedługo. Kurde, musisz mnie informować o tym, ziomek. Musisz mnie informować teraz. Przepraszam, zapomniałem wyłączyć, kurde, e, o tym programiku. Dobra. Siła słońca, dobra. Teraz sobie wyłączymy. Mm, dobra. Dobra. Teraz już będzie lepiej. Wybaczcie mi za to, moi e, kochani ludziskowie. Tak jest, mamy liczbę dwucyfrową, co oznacza, że macie w tej chwili wbić łapkę i mamy przebijać rekordy. Mamy pobijać rekordy. Pamiętajcie, jak przebijemy sobie, powiedzmy, że wbijemy sobie ten próg, no nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, albo pójdziemy na kompromis i przejdziemy o, pomiędzy nimi i będzie dwadzieścia. O, daję wam dwadzieścia pięć. Jeśli wbijecie te łapki, to jutro będzie kolejny odcineczek. Oczywiście troszeczkę później, ale być będzie. Co ma być, to będzie. O, o, o. Co ma... Ty mały gnoju. <laughs> Ten ma perfekcyjna pułapka, załatwiła sprawę, widzicie? Perfekcyjna pułapka zawsze daje radę. Tak jest, moi drodzy, Zanak naciera. On musi się zemścić, on musi się zemścić za tą zniewagę jego. Yy, co mu zrobili? To, że byli w stanie go zablokować, to, że mu odebrali piłkę. On, jego wściekłość jest niesamowita. Właśnie przychodzi i przeradza się w niesamowitą siłę, która będzie miażdżyć rywala. Ten bramkarz King, on wyparuje, moi drodzy. On zniknie z powierzchni planety. Patrzcie. Kieł bestii. <laughs> Nara. Pif! Ile energii, tak, jest jedenaście do zera, czy może być lepiej, czy jeszcze lepszy wynik meczu osiągnięty, niesamowity, co za emocje. Da się normalnie popłakać. A wiecie co, mamy boosta, w ogóle to jest dobre. Czy ktoś ma energię strzału? O, mam. Dobra. A, no to masz, fajnie. Tylko pytanie, czy... O nie, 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 nie. Moi drodzy, tak jest. Devil Basto! Tsurugi strzela naszą ostatnią bramkę i mamy dwanaście do zera. Czy to będzie ten strzał? Czy to będzie ostateczna decyzja tego meczu? Czy może coś jeszcze się wydarzy? I King będzie w stanie to bronić jakimś cudem. Jakimś cudem, wiecie, on może jakimś cudem to bronić, ale nie liczę. No właśnie. I tak, dwanaście do zera. Komuś auto cały czas piszczy? Czy co? Takie odgłosy słyszę za oknem, moi drodzy. Jakbym się za mocno darł albo yy, miałbym za głośną grę, to was bardzo przepraszam, ale no nic nie poradzę na to. O, patrzcie, co oni robią. O, <gasps> proszę państwa, proszę państwa, zabójcza formacja, czy to będzie strzał, który robi wynik i da honorowego gola królewskim? Czy Akademia Królewska na tyle dała sobie energii teraz, żeby być w stanie to zrobić? Czy to im wypali? Tak jest, moi drodzy, atakujemy. Czy Szyński będzie w stanie to odbić? Czy jego pełna moc osiągnie niesamowity szczyt? Patrzmy na to, czy honorowy będzie.
Tak jest, moi drodzy. Honorowy, skończony, jak ja to nazywam. I kończymy mecz. Dziękuję, dwanaście do zera. Wasze zdrowie. pięć siedem no taki skromny wynik, moi drodzy. Tak dwadzieścia to byłoby jeszcze spoko. O, dwa strzały obroniłeś. Jedną podwójną prędkość. Co on drugiego obronił? Fajnie, Goldie, moi drodzy, przed państwem właśnie Goldie osiągnęła level upa! Yeah! Wow, napiszcie w komentarzach, kto był zawodnikiem tego meczu. Waszym zdaniem oczywiście, bo moim zdaniem był to. <laughs> Nie no, nie będę cały czas za narkę upoważniać, ale moim zdaniem Tajo. Moim zdaniem. No i dostałem, eh, eh, obroniłeś to, eh, eh. Jesteś taki kozak, patrzcie. Tutaj, ah, ah, ah. A ja muszę mieć dwa przynajmniej. Dobra, moi drodzy, pamiętajcie, że jeśli odcineczek się spodobał, to dajcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrypcji, żeby zmienił się z zachodu słońca na kolor, oczywiście chmur na niebie, oraz żebyście kliknęli w dzwoneczek i napisali w komentarzach, kto był zawodnikiem tego meczu, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku oraz na te rzeczy, które mówiłem w odcinku. To byłoby na tyle, na razie żegnałem się z wami, do zobaczyska, cześć, hej!